Witam serdecznie na kanale Centrum Myśli Narodowej w ramach cyklu Historia po godzinach. Dzisiaj naszym gościem jest pan Tomasz Jakubiak, aktywny działacz opozycji antykomunistycznej w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku, szef Tajnej Komisji Uczelnianej, niezależny, między innymi szef Tajnej Komisji Uczelnianej Niezależnego Zrzeszenia Studentów na Akademii Teologii Katolickiej, dzisiaj Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego.
Witam serdecznie.
Zaprosiliśmy dzisiaj pana, aby porozmawiać właśnie o Niezależnym Zrzeszeniu Studentów, o fenomenie tej organizacji i na temat tego, jak młodzi ludzie w tamtych czasach angażowali się na rzecz niepodległości, na rzecz tego, aby Polska znowu uzyskała wolność i to, aby jak młodzi ludzie też angażowali się w ochronę praw obywatelskich. I właśnie dlatego chciałbym na początku spytać, skąd się wziął ten fenomen N Z S-u?
Trudno mówić o fenomenie N Z S-u, bo jakoś znałem jego wycinek, prawda? Bardziej może mogę mówić o swojej roli i moich przyjaciół, z którymi byłem, więc nie chciałbym tutaj znowu jakoś tam zajmować innej pozycji, pozycji niż miałem. Natomiast tak naprawdę moim zdaniem to był taki był powód trochę estetyczny. Im jestem starszym, im czasem o tym myślę, tym sobie tym bardziej myślę, że słynny wiersz Herberta na temat dokładnie to, taka, to było takie nasze, nie, nieświadome, nie mówię, że to było świadome, ale takie motto, dokładnie tak. To, co się działo, to, to była połowa lat, połowa lat osiemdziesiątych i zacząłem studiować, to, co się działo za oknami, e, cała ta rzeczywistość P R L-owska była jakby odrzucona przez nas całkowicie. Całkowicie po prostu nie było, nie było czego dodać. Z moich serdecznych przyjaciół czy znajomych, z którymi potem działałem razem, e, nikt nie planował, nie wiem, żadnej kariery w P R L-u. Trochę tak, tak żyliśmy obok tego systemu, prawda? Staliśmy, staliśmy się potem i szukaliśmy, szukaliśmy jakiejś, jakiejś aktywności. E, no, wtedy studia wyglądały w ten sposób, że się bardzo dużo czytało, e, ludzie się spotykali i tak dalej. I taki N Z S był naturalnym, dość, dość naturalnym mechanizmem powstania, znaczy organizacją, którą ludzie sobie zakładali e, po to, żeby wyartykułować swoje myśli, swój antykomunizm, ale z drugiej strony, żeby nie stracić, nie tracić tego ducha studenckiego, który wiemy, no też rządzi się swoimi prawami, prawda, i wesoło jest, i jakby, i to było połączenie trochę wszystkie, tego, tego wszystkiego. E, Myśmy zarówno prowadzili takie działania stricte nielegalne wówczas, prawda, tam kolportaż, malowanie czy, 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 czy drukowanie, jakieś różne akcje, jak i wchodziliśmy w, czasem z powodzeniem, czasem bez powodzenia, w jakieś działające oficjalnie struktury typu kluby dyskusyjne, e, jakieś koncerty, po to, żeby być. Tak, to, to wszystko się łączyło w jednym, e, w jednym, e, w, w jednym organizmie. Pamiętam chyba taką wypowiedź, przepraszam, bo ale chyba, chyba wspomniał, to był prezydent Lech, prezydent Kwaśniewski, który mówił, że on się zapisał do Z S P, dlatego, że się wszyscy zapisywali. E, To pamiętam do tej pory. Nikt z moich znajomych, który znam na, na studiach, z kilku uczelni, nigdy nie powiedział, że miał myśl, żeby się zapisać do takiego czegoś jak N Z S P. To było oczywiste, że się tego nie zapisujemy po prostu, że to jest jakby poza nami. Pamiętam tylko to jakiś zupełnie świat, widzę, widzę, że ten świat, ten świat, ten świat był zupełnie obok siebie, zupełnie, zupełnie gdzie indziej. No i tak trochę przez przypadek, trochę przez tam e, e, kontakty, kontakty osobiste powstał pomysł, żeby e, zorganizować N Z S na Akademii Teologii Katolickiej. Podjąłem się tego i jakimś tam powodzeniem, nieskromnie powiem. Mm. Natomiast chciałem powiedzieć, że też plus tego był taki, że N Z S był, to była, to była właśnie federacja organizacji. Znaczy każda uczelnia mogła, ludzie na każdej uczelni mogli wtedy, gdzie nie było N Z S-u, powiedzieć, ok, zakładamy komisję i, i, i działamy, prawda? Nie było żadnego, były oczywiście ciała koordynacyjne, ale to były koordynacyjne. Każda uczelnia rządziła się sama sobą, yy, nikt nam nie mógł czego nakazać, yy, nie wiem, trzeba mieć zgody nikogo. Yy, to trochę tak jak opowiadam gdzieś Solidarności Walczącej, prawda, że gdzieś tam jakieś my się zakładali Solidarność Walczącą, prawda? I jakby dzięki temu też ta organizacja była taka, że nie było, była nie do zniszczenia, no bo nie było dowództwa, nie było żadnego takiego miejsca. Były te jakieś setki komórek, które sobie coś tam robiły, to od siebie niezależne, czyli była współpraca.
Czyli ta oddolna organizacja.
Tak, absolutnie, współpraca, tak. To nie było tak, że ktoś musiał dać papier, prawda? Oczywiście ja to zrobiłem pod namową mojego serdecznego przyjaciela, działacza N Z S-u z Uniwersytetu Warszawskiego, Andrzeja Janusza. Natomiast no on tak właśnie to zrobił, rozmawiałem, tak myślał o rozmowie, ale on też mi ani nie miał prawa, ani, ani nie dał mi żadnego glejtu, tylko mówi, słuchaj, to może załóż ten N Z S na T K. No i ja się to tak zastanawiam, i założyłem. No i to taka była droga, prawda? No to i mówię, i jesteśmy przyjęci, wstąpiliśmy do Unii Warszawskiej, N Z S, prawda? I jakby, ale to były ciała koordynacyjne.
Mhm.
One, one służyły wymianie informacji, no pewne akcje wspólne i tak dalej. Natomiast nie było, że... I to była wielka siła tego, znaczy tak naprawdę człowiek czuł się też no, podmiotem. Podmiotem, a nie przedmiotem. To nie było wstąpienie takiej, nie wiem, Armii Krajowej, tak, to, było, to, było, to była taka organizacja, która była sfederalizowana z innymi N Z S-ami w całej Polsce.
Właśnie w kontekście charakteru działalności N Z S-u chciałem zapytać, jakie formy protestu i aktywności podejmowała ta organizacja w latach osiemdziesiątych? Czym przejawiała się jej obecność w przestrzeni publicznej? Jaką podejmowała walkę wtedy z komunistami? Jak próbowała zakwestionować ten system?
Przede wszystkim na początek takie standardowe działania, czyli myśmy, myśmy mieli swoje wydawnictwa, druk, e, by, by, były nasze podziem, podziemne gazetki, myśmy, może powiedzieć tak, że były jakby trzy N Z S-y w swojej historii, może tak powiem zacząć. Pierwszy N Z S, czyli w roku, czyli jeszcze za pierwszej Solidarności, drugi ten właśnie podziemny, no i trzeci, który został po osiemdziesiątym dziewiątym roku, jakby już oficjalnie, oficjalnie działany, więc ja mogę być tylko tym drugim N Z S-ie. Myśmy reaktywowali takie nasze pisemko Wiadomości z lasu, tak się nazywało, ponieważ ze względu na siedzibę Akademii Teologii Katolickiej w Lasku, to jakby było taka, no to było, to było pisemko, które wydawało pierwsze N Z S, myśmy, myśmy go po prostu je reanimowali i zaczęli, zaczęliśmy wydawać i kolportować, tak?
Mhm.
E, braliśmy udział w różnych akcjach typu słynne kadrówki na przykład, gdzie się spotykaliśmy, nie wiem, kilkadziesiąt, może sto, pewnie więcej nie było osób w różnych miejscach Warszawy, to już było poza, to było międzyuczelniane, o jakiejś godzinie i tam robiliśmy krótką dziesięcio czy piętnastominutową manifestację zaskoczenia dla wszystkich, prawda, rzucając ulotki i tak dalej. E, mieliśmy, mówię, kolportowaliśmy też, nie, też, nie, też, niezależne, też, nie, też niezależne wydawnictwa. Bardzo aktywne, bardzo aktywne było uczestnictwo w wszelkiego rodzaju pielgrzymkach, gdzie była w pewnym momencie pewnego rodzaju gra między nami a S B C-ją, żeby się przebić z transparentami i kijami, żeby dostać się tam do środka, prawda, już gdzie, nie, gdzie byliśmy też chronieni e, przed nie, nie włamaniem.
Rozumiem.
To, to był taki trochę element, element takich, takich zawodów, trochę kwestia, kwestia takiej sportowej dumy, jak udało się z kijami do transparentów i z, i z tą, i z całą strajfą przebić.
Czyli była potrzeba też takiego siłowego.
Tak, takiego właśnie to była taka gra, to była taka, no nie siłowa, była taka pokazanie się, tam już wiedzieliśmy, że oni byli trochę, nie, nie, no wyciągną, nie wyciągną z tłumu tysięcy pielgrzymów, prawda? Nie będą tego robili, więc yy, oni starali się nas nie dopuścić po prostu. Była tak na dworcach, w różnych miejscach takich właśnie ludzi, którym się to zaczęło, ludzi, którzy mają, mają coś więcej. Więc taka cała gra, żeby się przebić, no to, to był taki, taki element, no dzisiaj mogę powiedzieć, zawód taki sportowy, myśmy to bardzo sportowo traktowali, prawda?
Mhm.
Różne pomysły na to i jakby jak to sprytnie załatwić. No, a także, ale także były, to szczególnie no, ja to pamiętam, że bardzo blisko z uniwersytetem współpracowali yy, i tam były kluby dyskusyjne, typu, typu słynny klub bez nazwy chyba, który założył Kuba Wygnański, jeśli dobrze pamiętam nazwisko, i tego typu. Tam też żeśmy się spotykali i tam żeśmy, yy, no i tam żeśmy już praktycznie oficjalnie, oficjalnie dyskutowali, prawda? Te szkoły naukowe były, do, były dobrym miejscem yy, łowienia ludzi yy, o pewnych poglądach, prawda? Yy, no bo to jak się łączy się o historii czy o sprawach społecznych, no to w tym momencie no jakby e, następuje też zainteresowanie. No, widzisz, jak to myśli i, i czy ktoś jest potencjalnym, że tak powiem, e, po, po, potencjalnym ziarnem, które można tam, tam, tam pilnować. No to było, to było, to było bardzo, to było, to, to było, to było bardzo, najgorsze było to, że to było trochę śmieszne, bo myśmy nie reprezentowali uczelnię, e, ale nie mieliśmy tego żadnego moralnego prawa, natomiast moralnego, takiego, którego nie byliśmy ani wybrani, ani takiego. Ta komisja powstała w ten sposób, że ja po prostu poprosiłem kilku swoich znajomych nauczycieli, żeby to było z różnych wydziałów i założyliśmy komisję uczelnianą, po prostu. No bo jak można było wtedy przeprowadzić wyborów? Nie było, nie było takiej w ogóle możliwości, tak?
Tak, tak. No też władza zwalczała jakąkolwiek formę organizacji w ten sposób.
Tak, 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 tak. Muszę powiedzieć ze smutkiem rzeczywiście, że w tamtych czasach na, na A T K, dla mnie było smutkiem, no przez część, nie, nie przez wszystkie, ale prze, prze, że przez część tej władzy mm, uczelnianej, ku mojemu zdziwieniu yy, byliśmy bardzo niechętnie traktowani, łącznie z pomawianiem jakieś kontakty czy prowokacji esbeckiej i tak dalej. Więc muszę powiedzieć, że to był dla mnie duży zawód, jeśli chodzi o moją część tych osób, oczywiście część było wspaniałych. Od wielu też dostałem bardzo dużo pomocy i bo współpracowałem z kilkoma pracownikami naukowymi, którzy no, wiedzieli, dawali informacje i pomagali nam w działalności naprawdę, ale przez część, zwłaszcza tych funkcyjnych wówczas osób wysoko postawionych w tej hierarchii uczelni, no nie byliśmy, że tak powiem, szczególnie, szczególnie lubiani.
W tym kontekście chciałem również zapytać, jak wyglądały kontakty N Z S-u z innymi organizacjami opozycyjnymi? Jak N Z S odnajdywał się w tym szerszym kontekście opozycyjnym wówczas, jaką miał pozycję, jakie było, jak widział swoje zadanie w tym kontekście historycznym?
Znaczy N Z S była, jak powiedziałem, całkowicie potężną organizacją i oczywiście kontakty były. Ja z innymi organizacjami ja tych kontaktów za bardzo nie miałem, bo, bo działałem w N Z S. Natomiast powiem tak, N Z S w drugiej połowie lat osiemdziesiątych, no bo o tym już najłatwiej powiedzieć, już byłem najbardziej głęboko, głęboko w tym, to była główna, czy jedna z głównych tak naprawdę sił, które aktywnie prowadziły masową walkę z komuną, były w stanie coś zorganizować, coś zrobić. Jak były strajki osiemdziesiąt osiem i osiemdziesiąt dziewięć, to proszę zauważyć, że nawet na Stoczni Gdańskiej robili to ludzie młodzi. Nie robili to ci starzy bohaterowie Solidarności, tam się byli, dołączyli do tego, do tych strajków, ale robili to tam, tam dwudziestolatkowie, umownie rzecz ujmując, czyli to samo pokolenie, w którym my byliśmy. Prawda? Wtedy tak naprawdę masowo, po zakładaniu partii, to masowe organizacje, no to były Federacja Młodzieży Walczącej, to też taka, no, jak nazwa federacja wskazuje, i N Z S, który był no, we wszystkich ośrodkach akademickich, dużych akademickich uczelniach w Polsce. I tak naprawdę na nim można było, na, na, na nim można było zrobić cokolwiek. No przykład ósmego przykład ósmego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, kiedy był ten taki ogólnowiec na Uniwersytecie Warszawskim, kiedy się, kiedyś się w rocznej wydarzeń marcowej, kiedy się dziesiątka działaczy N Z S Uniwersytetu Warszawskiego ujawniła, tak, no to wtedy bodajże, no wszyscy się, tam żeśmy się zebrali na Uniwersytecie Warszawskim, no bo tam był jakby, to było siłą rzeczy tam byliśmy najbardziej widoczni, na centrum miasta i to miało największy, nie wiem, brało udział w tym kilka tysięcy osób, a tysiąc osób się zapisało do N Z S-u, prawda? Wtedy, więc to tylko N Z S był w stanie takie coś, takie, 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 takie coś zorganizować. Znaczy, tak, no. Wie pan, jak chyba przypisuje się takie zdanie Leninowi, jak rewolucja październikowa miała być wcześniej, odpowiedział, studenci wyjechali na wakacje, rewolucji nie będzie. I chyba, i chyba, i chyba w tym coś jest generalnie. No, jak patrzymy na takie ruchy, no to rewolucję robią studenci. No.
Rozumiem, rozumiem w ten sposób. Na koniec chciałbym zapytać o kontekst współczesny, to znaczy współcześnie młodzi ludzie, studenci zwłaszcza, ulegają takiemu zjawisku hiperindywidualizacji, to znaczy zamykają się w swojej takiej bańce cyfrowej, bardziej żyją w mediach społecznościowych, a Państwo w tamtym czasie mieliście taki, taki impuls do tego, żeby się angażować, żeby działać w różnego rodzaju organizacjach i chciałem zapytać właśnie o to, jak młodych ludzi można zachęcać do działalności w takich organizacjach, zwłaszcza że w kontekście przecież wszystko jest dozwolone, zakładanie takich organizacji jest znacznie bardziej przystępne i możliwe. Natomiast wówczas to nie było dozwolone, było nawet zwalczane, a mimo to cieszyło się znacznie większą popularnością niż, niż współcześnie. Czyli można powiedzieć, że wolność w dużej mierze tutaj zabiła inicjatywę i dlatego chciałem zapytać w tym kontekście, jak możemy znowu doprowadzić do tego, że młodzi ludzie będą się chcieli angażować w takie organizacje.
Wie pan, organizacja musi być potrzebna. Znaczy, ja nie wiem, czy N Z S działa oczywiście i jakoś, ale nie wiem, na ile jest potrzebny dzisiaj, trudno mi to powiedzieć, tak? Pewnie bardziej spełniał taką kwestię samorządową, tak mi się wydaje. No wtedy była jakaś potrzeba. Powiem tak, też yy, bardzo często powodem, dlaczego ktoś dołączył do N Z S-u, znaczy ja były, były kwestie towarzyskie po prostu. Kogoś się znało, lubiło, ktoś przychodził, proponował, no trzeba tylko komunizm musiał być, bo to jakby yy, zawsze się śmiałem, jak też osoby publiczne tam miały problem z napisaniem się do N Z S-u, bo się zastanawiała nad programem tam i w końcu chyba się nie zapisała, to zostawmy jakby yy, w historii, kto to był. Natomiast yy, mnie zawsze bawiły te rozmowy, bo ja mogę powiedzieć, programy mogły być różne, ale dla mnie program był jeden. Antykomunizm. I do tego się sprowadzał cały ten program. Proszę zobaczyć, że na N Z S-ie byli ludzie o bardzo prawicowych poglądach i bardzo lewicowych poglądach. Od powiedzmy dzisiaj P P S-u, tak to powiedzmy, do dzisiaj, do dzisiaj, do dzisiejszej, nie wiem, jakiejś tam skrajnej prawicy, tak? No bo to wszystkim łączyliśmy, znaczy to jest, te podziały też były oczywiście, jak Politechnika chodziła za prawicową w Warszawie, tam uniwersytet bardziej lewicowy, ale to jakby nie przeszkadzało w kooperacji, no bo był, był jeden cel, walczyć z komuną. Więc dlatego, jeżeli nie ma tych kontaktów takich osobistych, relacji, to ciężko założyć jakąś organizację, no bo, bo z kim, tak? E, więc to jest...
Czyli te kontakty towarzyskie.
Tak, to absolutnie, a, a to wtedy absolutnie, to tak jakby na, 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 no, no, no bo jak inaczej, znaczy, znaczy nie, nie, nie było, była jakaś, była jakaś wspólna potrzeba. E, więc ja powiem tak, myślę, że dzisiejsza młodzież jest ani lepsza, ani gorsza, jest taka sama, znaczy powiedzmy taka sama jak nasza, jak, bo zawsze stasi, tam młodzież narzekają, prawda? Nas też nasi rodzice, dziadkowie narzekali i to jest naturalne. Po prostu trochę inne mechanizmy są, których może pewnie ludzie w moim wieku nie do końca rozumieją i nie chciałbym się za bardzo opowiadać, bo naprawdę no, no ja jeszcze to pokolenie, które nie do końca to rozumie wszystko.
Bardzo dziękuję za rozmowę i za przyjęcie zaproszenia do kanału Centrum Myśli Narodowej. Naszym gościem był Tomasz Jakubiak, były szef Tajnej Komisji Uczelnianej Niezależnego Zrzeszenia Studentów na Akademii Teologii Katolickiej, czyli dzisiaj Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego. A ja chciałem podziękować Wam za to, że byliście z nami podczas tego odcinka. Zapraszam do komentowania, udostępniania i lajkowania naszych materiałów na kanale Centrum Myśli Narodowej, oczywiście cyklu Historia po godzinach. Bądźcie z nami. Do zobaczenia.